Witam wszystkich w kolejnym filmie i dzisiaj mamy piątek, więc minął tydzień mniej więcej od ostatniego filmu i chciałbym podziękować za tyle wyświetleń pod ostatnim. Bardzo dawno tyle nie było, no i oczy się cieszą, jak takie coś widzą, więc nagrywam kolejny. No, dzisiaj jest trochę rzeczy do roboty, bo o, bałagan straszny, trzeba będzie posprzątać. No tak, klatki są prawie puste. Tutaj się sprzedały te samczyki wszystkie. Wszystkie trzy, tutaj trzy samiczki, jedna została dla mnie. Tak, tutaj jest pusto, były samiczki, tu były samczyki, też pusto, trzeba będzie posprzątać. No tutaj ta samiczka jeszcze się nie wykociła, ona ma gdzieś termin na niedzielę pewnie. A gniazdo już ma takie mniej więcej zrobione. To jeszcze nie nakarmione są króliczki. No tutaj samczyk nowy. Sobie go nazwałem Michaś. No, sobie ładnie siedzi. Tak, ta samica. Trzeba też posprzątać u niej, bo jest bajzel straszny. Nie wiem, ona coś przekopuje, tak jakby chciała do samca, ale no nie wiem. Może się spróbuje. No. Posprzątałem sobie tutaj na górze trochę. I znalazłem brzydką rzecz. Mianowicie, już pokazuję. Nie wiem, czy to będzie widać. No tam, gdzie jest to plama, to leżał szczur zdechły. Ten szczur, który tutaj był jakiś czas temu, chodził. Ale on już był tam, jak go znalazłem, to już był, że tak powiem, suchy.
I moja teoria jest trochę taka, że ta samiczka, nie wiem, czy to ma sens, ale tak jakby czuła tego szczura, co tam leży i nie chciała się dopuścić. Ciekawe, czy to przez to. No ale w tym tygodniu próbowałem ją też dopuścić, no i nie chciała zbytnio. I spróbujemy ją do Michasia dopuścić. Razem z tą. Zobaczymy, co będzie. Bo wydaje mi się, że nie ma co dłużej czekać, bo później będzie tak samo jak z tą, no i będzie kiepsko. No także ja się zaraz zabieram do pracy, bo mamy godzinę dość późną, 17. Trzeba działać. No i tu mam ogarnięte. Tam było potężnie. No i taki lepszy gnój ma u mnie ciekawe zastosowanie. Ja to nagram jutro, jak będzie dzień. No. Takie coś idzie na taczkę i sobie wywożę. A ten gorszy idzie na kupę z gnojem i czeka. Tak, tutaj jeszcze pościelę i będzie można wprowadzać króliczki, bo się rozeszły po całym pomieszczeniu. No i jest od razu lepiej. Od razu to lepiej wygląda. Sobie pojedzą kolacji. A ja się zabiorę za te klatki. Na razie. Tutaj chyba nie będę sprzątał, bo tydzień temu dopiero była przywieziona, więc te klatki już mam przygotowane. Zaraz przenosimy tutaj te dwie samiczki, bo tu jest masakra i tragedia.
No i wszystkie króliczki już są w nowej klatce. No te są ładne króliczki. Szczególnie o tamten, taki jest ciekawy. No, trzeba będzie się jeszcze zabrać za tamtą samicę nowozelandzką. Tylko najpierw trzeba będzie ją wyczesać, bo wygląda tragicznie. No tutaj u nich jest strasznie już. Ale nie chciałem dościelać, bo i tak chciałem sprzątać, to nie było sensu. Już palec się zamarza powoli, ale trzeba robić. Chodźmy. Ale trzeba będzie ją wyczesać. Zobaczymy. No. Już się kołtunki porobiły. Już kiedyś było podobnie, to było cały ten garnek futro.
No, od razu lepiej wygląda. Teraz ma futerko fajne. O, dużo nie było tych kłaczków, ale jest dużo lepiej niż było. Teraz będzie można ją przenieść. Tak, a tutaj ma takie, nie wiem, fałdkę czy coś. Takie dziwne. Chyba fałdkę. No i króliczki już są u siebie w nowej klatce. No i powiem wam, że te króliczki od tych nowozelandzkich to fajne wyszły. Takie kurde. Podobają mi się. Główki mają takie już, widać, takie duże. Wdały się w geny rodziców ładnie. Zobaczymy, jak będą wyglądały, jak będą większe. Ale niektóre sztuki są fajne z wyglądu. No, będą mieć większą klatkę, będą mogły sobie pobiegać. No. Już taki widok to dla oka jest uciecha straszna. Łóżka mają krótkie. Fajne są. Dobra, trzeba się brać dalej, bo już minęła godzina, a tu jeszcze trochę rzeczy jest do zrobienia. Nastał ten moment, w którym dowiemy się, czy samiczka się dopuści do samczyka, czy nie. Czy będzie powtórka z rozrywki. Zaraz sprawdzimy. No, tu już Michaś wygląda, czeka.
Nie wiem, czy ją dostanę do stołka. Wątpię. No nie bój się, chodź. Idziemy. O. Zobaczymy, co będzie się działo. No, o, chyba ma rójkę, ogonek ma w górze. Lekko, o, no, pięknie. Wspaniale. No i samiczka ma rójkę. Wspaniała informacja. I to jaką rójkę? No, no, no. No. Szczerze to pierwszy raz coś takiego widzę. Co tu się teraz dzieje? No, ciekawe, co z tego wyjdzie. Chyba to nie są dwa samczyki. Bo ja osobiście nie sprawdzałem samiczki. Czy to jest samiczka, ale no chyba tak. Samiczka ma troszkę inną budowę niż samczyk. Głowę ma mniejszą. O kurde. A skąd się wzięła ta krew? Aj, aj, aj. Muszę zobaczyć. Sprawdziłem oboje i nigdzie nie widzę nic takiego. Sprzęt mam cały pod ogonkiem, ale nie wiem, skąd ta krew się wzięła.
Ale czekaj, coś zauważyłem. Nie wiem, czy to nie przez wyrwany kawałek futra, ale nie wiem. Czy by krew była? Nie wiem. W każdym razie pod spodem nie ma żadnej krwi. Dajcie w komentarzach znać, co tu mogło się wydarzyć, bo ja, no nie wiem. Pierwszy raz miałem taką sytuację, że się tak pogryzły samiec z samicą. No coś tu kurde liże, ale co? Mam nadzieję, że mu nie zrobiła krzywdy takiej. Szkoda było takiego samczyka, kurczę. No ja mam nadzieję, że to z tego miejsca, a nie skąd indziej, ale że go podrapała albo coś. Tak to troszkę wygląda chyba, nie? Mam nadzieję, że nic mu nie będzie. Miałem dopuszczać jeszcze tamto, próbować samicę, ale chyba sobie dzisiaj daruję, niech trochę się odpocznie. Zaraz go nakarmię, bo jeszcze dzisiaj nie miał nic. I mam nadzieję, że nic mu nie będzie, bo kurczę, będę płakał pewnie po nim. No, także wydaje mi się, że tutaj go podrapała. W tym miejscu. Nic innego mi do głowy nie przychodzi, skoro pod spodem wszystko jest chyba w porządku. Przynajmniej tam nie widać krwi żadnej. No u niej też patrzyłem i to też nic się nie dzieje, więc to pewnie ona go musiała podrapać tam.
Ty kurde, atakujesz mojego Michasia. No mam nadzieję, że chociaż będziesz miała dzieci po nim teraz. Za karę. No tu nic nie widać zbytnio. Jeszcze może raz tego Michasia wezmę, zobaczę dla pewności, bo jakoś tak dziwnie w tej sytuacji jest. No, nic nie widać zbytnio, ale wyciągałem samicę chyba, czy to coś? Nie wiem, chyba tak. Zostawiła mi ślad. Właśnie, więc musiała go łapą podrapać. Innej opcji nie widzę. Króliki już mam nakarmione wszystkie, sobie jedzą ładnie. A mi jeszcze zostało do sprzątania trochę klatek. Ale już dzisiaj tego nie będę robił, bo mi się nie chce. A się zostawi coś na jutro, żeby nudy nie było. Tutaj trzeba porobić jeszcze. No więc w tym filmie pewnie będzie na tyle. Zostawcie łapkę do góry, subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pewnie za tydzień z wykotu tej pani. Także trzymajcie się, cześć.